Dzień dobry wieczór. Jeszcze jest dość ciemno, ale wydaje mi się, że już powinniście coś widzieć. Idę sobie dróżką we mgle. Noc udana. W zasadzie do godziny 2 było mi cieplutko, przyjemnie. Spałem jak dziecko. No, poza tym, że kilka razy musiałem się przewrócić, że dupa się nie przyzwyczaiła do twardego. A o godzinie 2 siadła mgła i wilgoć. I wtedy się poratowałem kocem życia. W zasadzie, żeby się tylko odciąć od wilgoci. No i dobrze zrobiłem, bo na wierzchu tego koca skropiło się dość dużo wody. Nie miałem go na podpince, którą byłem okrytej. Także też nie poczułem tego zbyt mocno. Więc plan się udał. Lecę teraz dalej. Chcę dzisiaj myknąć dużo kilometrów, bo dość daleko są schroniska, w których chciałbym się zalokować, jeżeli już bym miał tak do takowego wejść. A nie wiem, jakie będę miał warunki po drodze, więc im więcej kilometrów łyknę, tym lepiej. No i tak, wczorajsze decyzje okazały się słuszne. Jest wiatka, która była moją alternatywą, ale jest cała zawilgocona, calusieńka. W środku jest normalnie woda na stole. Pewnie bym rozbił sobie hamak tak czy inaczej, ale nie byłbym jakoś super osłonięty od wiatru. Tutaj widzę, że też troszeczkę jest bardziej burzliwo niż na dole. Dlatego w sumie dobrze zrobiłem, że zostałem tam, gdzie zdecydowałem sobie się kimać. Widoków nie ma, więc nie mam co nagrywać. <laughs> Wybaczcie. Sprawdziłem pogodę, to jest szansa, że mnie jakoś mocno nie dopadnie. Dzisiaj pod wieczór jest możliwość, że gdzieś się zahaczy o mnie deszcz. Jest nikła szansa, że jednak to nie nastąpi i tej szansy się trzymam. Jutro środa już jest bardziej optymistyczna, jeżeli chodzi o dzień. Niestety trochę mnie martwi noc czwartkowa, ale jeżeli wszystko się poukłada dobrze, to możliwe, że dzisiaj jeszcze też ominę schronisko. Jest taki schron już na masywie Śnieżki. Chyba dość popularny generalnie. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Jeżeli się okaże, że mogę tam się zatrzymać, a będzie już powiedzmy niefajnie albo już późnawo, to zdecyduję się tam zostać. Jeżeli nie, no to będę śmigał dalej. Nie jest taki straszny dystans, bo to jest gdzieś na 30 którymś kilometrze, czyli w zasadzie koło 30 bym musiał dzisiaj zrobić. Więc no, muszę się nauczyć filmować, tak żebyście coś widzieli, a nie tylko las. Jakiś samochód jedzie.
Ciekawe. Jednak decyzja nie była w 100% dobra. 100 metrów dalej była w zasadzie taka sama wiatka, w której kimałem. Może nawet trochę lepsza, bo nie zauważyłem tyle wilgoci w środku, bo była lekko w lasku, więc zakładam, że te wszystkie drzewa złapały wilgoć. Nie byłem pewien, co tutaj dokładnie jest. Na mapach i na opisach była informacja o starej chacie, która została zastąpiona. Nie było żadnego zdjęcia ani opisu czym, więc wolałem nie ryzykować. Może tak czy inaczej dobrze, że zostałem tam na dole, bo pewnie to już bym zaszedł po zmroku. A tak to na spokojnie sobie tam wszystko ogarnąłem, zjadłem sobie kolację i zmontowałem filmik bez żadnych ciśnień, więc na dobre wyszło. Przechodzę właśnie przez kopalnię kwarcu. Ona jest ciutkę wyżej, jest chyba ten główne wyrobisko. Ale tutaj takie pojedyncze, drobne hałdy kamieni, czy kupy kamieni też się znajdują. Podejrzewam, że robiłoby to znacznie lepsze wrażenie, gdyby było coś widać. <laughs> No, ale nie szkodzi. Po drodze też jeszcze minąłem skałki, które były owiane fajną legendą, ale niestety ich nie zlokalizowałem. Nie wiem, czy przez to, że po prostu były gdzieś w panoramie trochę dalej, czy nie, ale legendę mogę opowiedzieć. Jest to legenda o lśniącym zamku i polega ona na tym, że w noc świętojańską, czyli najdłuższą noc w roku, zmienia się, pojawia się tam taki zamek. Jeszcze raz spotkałem taką parkę i wybili mnie z tropu, jak mówiłem. Tak, nazywa się Lśniący Zamek i jest to grupa skał, która podczas nocy świętojańskiej według legendy zmienia się w zamek. Pojawiają się drzwi, pojawiają się baszty. Drzwi prowadzą prosto do skarbca, w którym są ogromne ilości złota, klejnotów i innych błyskotek. I jak kolejna część, dalsza część legendy głosi, pewnej nocy, gdy drzwi zostały otwarte, pojawiła się przed nimi matka z dzieckiem. Wleciała do środka, nabrała złota ile mogła i na prędkości wyleciała na zewnątrz. Niestety, drzwi się zatrzasnęły z dzieciakiem w środku. Chytrusek nie dał rady. Potem ta kobieta przychodziła przez caluteńki rok. To samo miejsce, aż kolejnej nocy świętojańskiej drzwi się ponownie otworzyły. Kobieta wleciała do środka, zastała dziecko bawiące się złotym jabłkiem, porwała je i uciekła, zostawiając wszelkie kosztowności. Taka ot ciekawa legenda.
A może to właśnie te ostańce są tymi, o których mówi legenda. Warto by było poszukać wejścia. Chociaż noc świętojańska była prawie 3 miesiące temu. A nie, dwa. Dwa z groszem. Ej. A więc tak. Nagle spotkałem 4 osoby z rzędu. Ciekawe, co się stało. Jeszcze jeden. Ten jest troszeczkę szerszy. O, myślę, że w trakcie podróży, zwłaszcza przez Karkonosze, bo tutaj są jeszcze góry Izerskie. W zasadzie od Szklarskiej Poręby już tam trochę dalej się zaczynają Karkonosze. To tam na pewno będzie dużo więcej takich ostańców. No i pewnie w Górach Stołowych też będzie ciekawie, więc ja nie będę się tak zawieszał na każdym takiego typu skałce, bo może być tego dużo po prostu dalej. Ale nie zmienia to faktu, że wyglądają fajnie. I w tej klimatycznej mgle też dobrze to wygląda. A tutaj kolejna lokalna atrakcja, czyli wieża na wielkim kamieniu. Wieża na kamieniu. Wygląda całkiem spoko. Hej, przeszedłem Szklarską Porębę. Leje jak nie wiem, ale jeszcze przy okazji jest tutaj taki oto wodospadnik. Odpuściłem sobie opłaty, bo nie wiem nawet ile, ale szkoda mi kasy na takie coś. Lecę dalej. Zobacz, mam nadzieję, że będzie mniej padało trochę.
Hej, siedzę sobie tutaj na schronisku na Szczernicy. W sumie jest wczesna godzina, bez druga. Myślę, żeby jeszcze przeskoczyć dalej i prawdopodobnie ominę tą wiatę, chociaż mógłbym się kimnąć na Czarnej Przełęczy. Prawdopodobnie za frajer, ale dorzucę kilka kilometrów. Jeżeli tutaj bym był przed... A jeszcze przed którą? Druga, czwarta. O czwartej jakbym tu był, w zależności w jakim stanie, to może bym poszedł jeszcze dalej. Zobaczymy, jak będzie lało.
Pizga złe. Jest wpyte.
Jestem w ciepłym. Wylądowałem w schronisku Odrodzenie. Miałem cichą nadzieję i pewnie bym doszedł do 7 do Domu Śląskiego. Czyli bym w zasadzie przeszedł całe Karkonosze. Przynajmniej tą część odsłoniętą. Ale nie dałem rady. Po prostu tak mnie przepizgało, trzęsę się cały. Może jakbym się przebrał, bo miałem wiatr, jakbym się może przebrał i szedł na nowo, to spoko, ale mi było bardzo szkoda suchych ubrań. <sighs> Także jestem. Idę się umyć, potem coś zjeść i zmontować coś. Jeszcze szybkie podsumowanie dnia. Dzisiaj przeszedłem 40 km. Na Stravie pokazuje trochę więcej, ale to przez to, że się włóczyłem po Szklarskiej Porębie, żeby sobie zrobić zakupy. Tak. W sumie dobrze chyba zrobiłem, że ten ostatni kawałek, który jest odsłonięty na maksa, zrobię jutro. Pogoda ma być już lepsza, przynajmniej według najnowszej aktualizacji. Mam nadzieję, że faktycznie tak będzie. Może nawet jest szansa na jakieś minimalne widoki. Problem mam innej natury. Problem mam natury takiej, że jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie będę jutro spał. Mam pewne podejrzenia, ale chciałbym się trzymać wiat i jakichś zadaszonych miejsc mimo wszystko. Nie rozbijać się z tarpem w lesie ze względu na wilgoć i na to, że no może pizgać złem generalnie. A jednak solidny dach to solidny dach i zawsze jest to troszeczkę lepsza opcja. Już wiem, że powinienem wziąć drugą bluzę. Jakbym miał drugą bluzę, którą bym się nie bał przemoczyć, to prawdopodobnie wziąłbym i doszedł do samego końca. To znaczy do samego końca, aż do... Może wam pokażę na mapie. Jeżeli coś widać. No, powinno być widać. Ja doszedłem dotąd, do schroniska Odrodzenie, a miałem plan dojść tutaj, do Domu Śląskiego. To jest jakieś, no, 8,5 kilometra, 8,5 kilometra dalej. Fajnie by było łyknąć ten dystans, bo to jest zawsze coś na plus, ale może i dobrze, że nie poszedłem ze względu na nogi, ze względu na to, że to jest pierwszy dzień i ze względu na to, że mnie przewiało jak cholera. Także dzień uważam, że jest udany. Warunki pokonałem, chociaż było ciężko. Naprawdę dostałem po tyłku. Zwłaszcza ten ostatni odcinek, już nie miałem innej opcji, musiałem po prostu iść do przodu. Ale jestem zadowolony. Zjadłem, napiłem się. Jest godzina 7. Ja jestem już tutaj porozkładany z rzeczami, suszą się.
Planuję jutro, zostało mi jedynie zmontować film. Więc jak dla mnie bomba. A miałem się nie spinać podczas tego wypadu, a już widzę, że cisnę. Może też przez pogodę trochę. No nic. Widzimy się jutro. Dziękuję wam za dzisiaj i pa pa!